Soft power nie pracuje w stosunku do reżimu Łukaszenki i faktycznie w ciągu tych lat pokazało to wszystko cykliczność podejść do reżimu Łukaszenki, kiedy byli podejmowane próby wciągnięcia jego w integrację europejską, w wykonanie standardów europejskich. Kończyło się to wszystko fatalnie. Pamiętam jako młody ambasador w dwa tysiące ósmym roku tą inicjatywą pana ministra Radosława Sikorskiego i ministra spraw zagranicznych Szwecji. Byłem wtedy na pierwszej prezentacji. Oczywiście mieliśmy nadzieję, że to pomoże Białorusi. Właśnie dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty rok taki był rokiem odwilży w relacjach z Unią. Dzięki również panu ministrowi Sikorskiemu, ministrowi spraw zagranicznych Szwecji, ale później był dwa tysiące dziesiąty rok i fatalne rozpętanie protestów na Białorusi w Mińsku po znów kolejny raz sfałszowanych wyborach, zatrzymanie wszystkich kandydatów na prezydenta. Teraz mamy to samo, dwa tysiące dwudziesty rok, jeszcze w najgorszym e, e, możliwych scenariuszy, teraz już to jest kraj totalitarny. E, Pamiętam, że było ciężko dla reżimu Łukaszenki podejmować decyzję o wstąpieniu do tej inicjatywy. Pamiętam, że pierwszy raz wizytę pierwszego wicepremiera Władimira Siemaszki do Pragi była tak ciężką decyzją polityczną. Później, prawda, minister spraw zagranicznych już świętej pamięci zmarłej przy niewyjaśnionych dotychczas okolicznościach minister spraw zagranicznych Makiej jeździł na do tego partnerstwa i zaczęliśmy z niego korzystać. Korzystaliśmy przede wszystkim finansowo w ramach komunikacji. Białoruś dostawała około trzydzieści milionów euro corocznie pomocy w ramach Partnerstwa Wschodniego. Również banki, instytucje finansowe finansowali infrastrukturalne projekty na Białorusi. Kwota sięgała pięciuset milionów euro corocznie, pół miliarda. To byli dość znaczące środki finansowe. Jest to porażka, niby sytuacja jest no, bez wyjścia, ale ja tak nie sądzę. Dlatego ja proponuję i proponuję wprowadzić może nieco inne podejście do realizacji Partnerstwa Wschodniego co do dzisiejszej Białorusi. Łukaszenka, jak my wiemy dokładnie, wstrzymał współpracę z Partnerstwem Wschodnim, reagując na nieprzyznanie jego jako prezydenta, nie wprowadził sankcji i Łukaszenka na to bardzo negatywnie zareagował. Co możemy zrobić? Po pierwsze, trzeba nareszcie zrozumieć, że jest to sytuacja bezprecedensowa, że siły demokratyczne Białorusi poza granicą kraju mają trzy instytucje. Prezydent-elekt, panią Świetłaną Cichanowską, jako instytut wybrany poprzez głosowanie milionami Białorusinów. Drugie, Gabinet przejściowy, który reprezentuje jako zastępca organ wykonawczy władzy sił demokratycznych, Radę Koordynacyjną jako organ, który jest organem przedstawicielskim narodu białoruskiego i który przeszedł przez wybory bezpośrednie w głosowaniu w maju bieżącego roku. Także mamy instytucje, z którymi mogłoby Partnerstwo Wschodnie czy Unia Europejska podpisać odpowiednie umowy. I co mogłoby to być? No, według mojej oceny to mogło być umowa o agreement, Association Agreement, lub rozmawialiśmy o tym z komisarzem Borrellem w tej sprawie. Oczywiście Komisja Europejska na szczeblu biurokratów się wstrzymuje, nawet stawia zasłoną do podpisania takiej umowy, mówiąc, że nie jesteśmy tym partnerem, z którym warto było podpisać tę umowę, chociaż pamiętam, że pan komisarz Borrell powiedział, no jesteśmy tu dlatego, żeby rozwiązywać problemy, a nie stawiać bariery. Dlatego możemy myśleć o podpisaniu deklaracji o współpracy, która faktycznie da bardzo mocny przekaz dla społeczeństwa białoruskiego o perspektywie integracji europejskiej, bo Białorusini chcą żyć w Europie, bo są narodem europejskim, historycznie, kulturowo i nasza przyszłość, i tak uważamy jako siły demokratyczne, i odpowiednią uchwałą przyjęliśmy jeszcze w ubiegłym roku na konferencji Sił Demokratycznych w Białorusi, że jest to naszą perspektywą strategiczną wstąpienia do Unii Europejskiej. Dlatego jesteśmy my partnerem do takiej współpracy. Oprócz tych organów, których instytucji, które stworzyliśmy, mogę wymienić, że teraz za granicą mamy dziesiątki, setki pozarządowych organizacji, które byli zmuszone relokować się na terytorium Unii Europejskiej, w Polsce, na Litwie, w Łotwie, w Czechach, w innych krajach. Także mamy już mocny sektor pozarządowy. Mamy niezależną prasę za granicą Białorusi. Wszystkie, cała prasa na Białorusi jest niezależna, została zlikwidowana. tysiąc siedemset organizacji pozarządowych na Białorusi zostało zlikwidowane i oni teraz znajdują się za granicą kraju. Także mamy ten sektor niepaństwowy, który na pewno też liczy na współpracę w ramach Partnerstwa Wschodniego. Co może być wśród konkretnych kroków w tej strategii współpracy z nową Białorusią, z demokratyczną Białorusią? Przede wszystkim polityka wizowa. Łukaszenko robi wszystko, żeby jak najmniej Białorusinów mogło wyjeżdżać poza granice Białorusi do Unii Europejskiej. Dlatego zostało wydalonych wielu konsulów polskich, litewskich, łotew-, łotewskich i tak dalej. Utrudnia te możliwości. Trzeba zastanowić się, co możemy w tej trudnej sytuacji, kiedy również są pytania bezpieczeństwa dla krajów przygranicznych, przede wszystkim dla Białorusi, jak rozwiązać ten problem, jak nie zamknąć drzwi dla Białorusinów, bo inaczej będzie Północna Korea w centrum Europy, Północna Korea dwa zero. Także nie trzeba zamykać drzwi dla Białorusinów z punktu widzenia wydawania wiz, jak również nie zamykać przejścia graniczne dla ludzi w ruchu pasażerskim.
Żeby ludzie mogli wyjeżdżać. Następne to wsparcie niezależnych mediów. Teraz ponad siedemdziesiąt procent Białorusinów obserwuje na Białorusi niezależne media dzięki środkom e, internetowym, e, sieciom społecznym. Także wsparcie mediów jest bardzo potrzebne. Ostatnio widzimy zmniejszenie wsparcia dla środków masowego przekazu. I to będzie dramat, bo propaganda rosyjska i Łukaszenka spróbują zmienić narrację narodu białoruskiego. Chcą przekonać Rosjanie, że jesteśmy ruskimi, że jesteśmy częścią narodu ruskiego mieszkającego na terytorium Białorusi, a Łukaszenka chce zrobić z nas po prostu żołnierzyków, którzy będą wykonywali każdy jego rozkaz. Także wsparcie prasy. Później identyczność kulturalna białoruska, bo Łukaszenka jako były minister kultury mówi, niszczy kulturę białoruską. To e, są może podstawowe kierunki, ale również tu mogę wymienić już tak w skrócie. Wsparcie białoruskiego biznesu, który lokuje się do Unii Europejskiej. Już mamy w Polsce na przykład ponad sześć tysięcy podmiotów gospodarczych z kapitałem białoruskim. Kiedy byłbym ambasadorem teraz, to ja byłbym szczęśliwy. Sześć tysięcy podmiotów gospodarczych z kapitałem białoruskim. Kiedy pracowałem, to było może pięć, dziesięć, piętnaście. No ale nie od dobrego życia oni tu wyjechali. Następne, dofinansowanie praworządności, bo Białorusini oczekują na to, że Łukaszenko zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. Nie patrzymy na tą sytuację, która jest teraz w Mongolii z Putinem. My jako Zespół Narodowy Zarząd Antykryzysowy pracujemy dalej i będziemy pracowali, zbierać materiały i będziemy domagali się tego, żeby Łukaszenko został pociągnięty do odpowiedzialności. Środki. I to jest najważniejsze. Gdzie znaleźć środki? I ja wam powiem, gdzie oni są. Oni są, decyzja Unii Europejskiej z roku dwa tysiące dwudziestego była podjęta o przekazanie na czas tranzytowy na, dla władz nowej Białorusi zarezerwowanie trzech miliardów euro w budżecie Unii Europejskiej. To ja powiem szczerze, jeżeli będziemy czekali na ten tranzyt, a teraz nie wspierali demokratycznie zorientowane społeczeństwo białoruskie, to te środki mogą pozostać w budżecie Unii. Oni nigdy nie będą zapotrzebowane. Po prostu ich nie ma sensu trzymać. Ich trzeba teraz inwestować w społeczeństwo demokratyczne. Teraz na terenie Białorusi trwa wojna informacyjna. Wojna informacyjna pomiędzy Rosją, narracją ruskiego miru i wojna, której się broni naród białoruski, żeby zachować swoją identyczność białoruską. Tematyka europejska jest może nie tyle, że drugorzędna, stoi raczej na trzecim miejscu. Czego się obawiam? Obawiam tego, że w ostatnim czasie obserwujemy, że Białoruś spróbuje się znów nawet ze strony europejskiej wrzucić do jednego koszyka z Rosją. Nawet jeżeli popatrzymy dofinansowanie niezależnych środków masowego przekazu, teraz priorytetem jest dofinansowanie liberalnych środków masowego przekazu rosyjskich. Pod tym względem, że niby Białorusini są, oglądają najwięcej rosyjską prasę, także lepiej finansować rosyjskie niezależne mass media, bo Białorusini będą oglądali rosyjską prasę.
Rosyjskie media, ale to znaczy, że nie będą oglądali z punktu widzenia narracji rosyjskiej, nawet liberalnej, ale narodowościowej, nie probiałoruskiej. I to jest strategiczny błąd. Trzeba wspierać niezależną prasę białoruską, bo narodowościowo zorientowany naród białoruski zawsze będzie narodem proeuropejskim. Zorientowany z narracji rosyjskiej, nawet liberalnej, niekoniecznie będzie narodem proeuropejskim. Jest następny błąd, kolej, kolej zmian. Mówi się, że najpierw zmienimy, wygramy na Ukrainie i oczywiście życzymy tego i pomagamy na jak najwięcej. Później zmieni się Rosja, później Białoruś. Jeżeli będziemy iść taką drogą, to od Białorusi może nic nie zostać już, kiedy dojdziemy do tego zwycięstwa. Po prostu Białoruś zniknie z mapy i będzie wchłonięta przez Rosję. Potrzebne nawet nie wsparcie z punktu widzenia tylko informacyjnego, a konkretne kroki. Jeszcze raz powtórzę, otwarcie przejść dla ruchu osobowego, wydawanie jak najwięcej wiz, stypendiów dla studentów białoruskich. Rosja wydaje corocznie dwanaście tysięcy stypendiów. Ile wydaje Unia Europejska? trzysta? pięćset? Może nawet tego nie wydaje. Także mass media nie pomogą, jeżeli nie będzie strategii wsparcia społeczeństwa prodemokratycznego europejskiego. Dziękuję.